Można, jak najbardziej.
What?
Bro, what are you talking about, man?
Policjantka ugodzona nożem podczas interwencji, a napastnik został zastrzelony. Nieudany pościg i strzelanina w wykonaniu krakowskich policjantów. I wielki bu przekazany w końcu Polsce. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Witam Was w policyjnym przeglądzie tygodnia z lekkim opóźnieniem, no bo wczoraj był film właśnie o tym krakowskim pościgu. Będzie dzisiaj też o ugodzonej nożem, dwukrotnie ugodzonej nożem policjantce. Jeżeli chcecie trochę więcej o medycynie <clears throat> i o szkoleniach medycznych w policji, to zapraszam na politrauma podkreśnik P L, to jest moje drugie konto, tam właśnie napisałem posta na temat I F A K-ów, na temat I F medów i na temat szkoleń medycznych w policji, także politrauma podkreśnik P L, ja tam wrzucam takie bardziej... Mm, ja tam wrzucam takie bardziej prywatne rzeczy, też trochę o medycynie piszę, także zapraszam. No i będzie też wielki Bu, czyli kolega naszego <laughs> prezydenta, który przekazany został w końcu polskiej stronie z Niemiec, zaraz po krótkim fragmencie sponsorowanym. A skoro już jestem przy kompie, to partnerem dzisiejszego odcinka jest gra Return of the Sayans. Jest to gra M M O R P G, która przenosi Was do otwartego świata inspirowanego anime Dragon Ball. Wybierz swojego ulubionego bohatera i wyrusz na przygodę, podczas której zbierzesz drużynę i stworzysz potężny klan. Zdobywaj punkty P V P podczas intensywnych potyczek z innymi graczami i uczestnicz w wyjątkowych wydarzeniach. Trenuj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wraz z drużyną tocz epickie walki Open P V P o dominację na Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie otrzymasz darmowe trzy dni premium. Więc zapraszam Was serdecznie, a teraz wracamy do reszty materiału. No i to będzie teraz tak, zaczynamy... Zaczynamy y, taką informacją, że y, sprzedaż środków zabronionych, moi drodzy, okazuje się nie jest domeną tylko młodych ludzi, no bo jeżeli ktoś słyszy, że ktoś tam handlował jakimiś prochami, no to nie wiem, ma na myśli dwudziesto, trzydziesto, może czterdziestolatka, no ale jak widać osoby przed siedemdziesiątką też mogą się tym trudnić. sześćdziesięciosiedmiolatek zatrzymany z narkotykami wartymi milion złotych. Policjanci przejęli też broń i gotówkę. Policjanci z Mazowsza ujawnili ogromny arsenał narkotyków podczas akcji w powiecie mławskim. W trzech mieszkaniach należących do sześćdziesięciosiedmioletniego mieszkańca Strzegowa znaleziono łącznie ponad trzydzieści trzy kilogramy środków odurzających, broń, gotówkę oraz papierosy bez akcyzy. Mężczyzna został zatrzymany i tymczasowo aresztowany na trzy miesiące. Grozi mu nawet dwanaście lat więzienia. No właśnie, no dlaczego tak jest? No dlatego, że najczęściej, w sensie dlaczego jest tak, że najczęściej właśnie sprzedaż prochów kojarzymy z młodymi ludźmi? No bo oni robią to najczęściej i to są właśnie te takie płotki, które handlują, rozprowadzają dalej, a takie osoby, które siedzą w tym od dawna, a takie osoby, które tym wszystkim gdzieś tam dyrygują w mniejszym lub większym zakresie, siedzą sobie w domu i tych młodych łebków posyłają, dlatego to oni latają po mieście i to oni najczęściej są zatrzymywani. No ale jak widać, za tym wszystkim stoją osoby, które są bardziej doświadczone i wiekiem, i podejrzewam, no, działalnością na ulicy, no bo tutaj mieliśmy do czynienia nie tylko z zatrzymaniem za prochy, ale mieliśmy tu też papierosy bez akcyzy, mieliśmy tutaj też broń, choć ja zweryfikowałem tę informację i tutaj ta broń jest ujęta w sensie takim clickbaitowym, bo to nie była broń, na którą jest wymagane, w ogóle to nie była broń w ujęciu ustawy o broni i amunicji, tylko to był jakiś tam pistolet gazowy czy coś takiego, więc nie trzeba było na to mieć pozwolenia. No ale w każdym razie osoba została zatrzymana. W ogóle mnie nie dziwi areszt na trzy miesiące, bo jeżeli tutaj mamy środki o tak dużej wartości, no to wiadomo, że one nie były na własny użytek, tylko były prze-, przeznaczone do dalszej dystrybucji. Mamy oprócz tego papierosy, więc wydaje mi się, że ten pan był takim małym centrum trochę albo przeładunkowym, powiedzmy, jeżeli chodzi o te rzeczy, którymi obrót jest zabroniony, albo sam dystrybuował to na innych dealerów, więc wydaje mi się, że ten areszt jest jak najbardziej uzasadniony, no i będzie mu groziła naprawdę pokaźna kara, no bo dwanaście lat pozbawienia wolności to nie w kij dmuchał, tym bardziej, że jeżeli dostałby dwanaście lat pozbawienia wolności, zostałby w miarę szybko skazany, czyli pewnie potrwałoby to parę miesięcy, ma sześćdziesiąt siedem lat, no to wyszedłby jakby miał osiemdziesiąt, więc radzę się oszczędzać temu panu. No i teraz przechodzimy do sprawy, która jest <laughs> trochę zagmatwana, bo mamy tutaj pana, który chciał być przykładnym obywatelem i oddał portfel, w którym okazało się, że jest coś niedozwolonego, a potem okazało się, że w ogóle pan, że tutaj pan nie powinien chodzić wolno pośród y, naszego kur... pośród społeczeństwa, można tak powiedzieć? Nie powinien chodzić wolno wśród nas. Znalazł portfel z dokumentami i narkotykami, oddał go policjantom, po chwili został <laughs> zatrzymany. Interwencja, która miała zakończyć się przekazaniem znalezionego portfela, przybrała niespodziewany obrót. dwudziestodziewięcioletni mężczyzna, który zgłosił się do policjantów, został zatrzymany. Jak się okazało, był poszukiwany przez sąd do odbycia kary więzienia. Więc no to nie było tak, że pan poszedł siedzieć, czy tam został zatrzymany za to, że oddał portfel, w którym okazało się, że są prochy. No nie, no policjanci na tyle byli rozgarnięci, że wiedzieli, że to nie jest jego portfel. Zresztą kto normalny by przyniósł swój portfel? Zresztą no, ja już takie rzeczy widziałem, że może i bym w to był w stanie uwierzyć. No w każdym razie nie to było przyczyną zatrzymania. Policjanci odebrali od niego ten portfel, zobaczyli, o kurde, ktoś zgubił portfel jeszcze z prochami, więc podejrzewam, że to nie jest jedyna osoba, którą spotkają konsekwencje, bo to był portfel w środku z dowodem osobistym chyba, z tego co ja pamiętam. Były tam normalnie dokumenty, ale w środku też były prochy, więc teraz policjanci ustalą sobie, czy jest ten portfel. Podejrzewam, że zaproszą go na jednostkę policji, a potem zapytają, dobrze, to są pana dokumenty i portfel, ale co robi to? Dlaczego to było w pana portfelu? Natomiast mężczyzna, który to odniósł na komisariat, został oczywiście sprawdzony w policyjnych systemach informacyjnych, no bo trzeba z tego zrobić jakąś tam dokumentację, notatkę, że ktoś taki i taki przyniósł to i to, więc naturalnym jest, że policjanci go wylegitymowali, no i wtedy zaczęły się problemy. W czwartek w nocy, tuż po godzinie drugiej, patrol policji zauważył w centrum Ełku mężczyznę machającego w ich kierunku. Zgłaszający poinformował funkcjonariuszy, że znalazł na chodniku portfel i chce go oddać.
Policjanci sprawdzili zawartość portfela. Oprócz dokumentów i gotówki znaleźli w nim również niewielkie ilości narkotyków. Przedmiot został zabezpieczony, a funkcjonariusze zajmą się teraz ustaleniem jego właściciela. W trakcie interwencji policjanci sprawdzili dane mężczyzny, który <laughs> przekazał portfel. Szybko okazało się, że dwudziestodziewięciolatek jest poszukiwany przez sąd rejonowy w Piszu w celu odbycia kary sześciu miesięcy pozbawienia wolności. Mężczyzna został zatrzymany i trafił do policyjnego aresztu. Najbliższe miesiące spędzi za kratkami. Według mnie dość prawdopodobnym scenariuszem tej całej sytuacji jest to, że był to mężczyzna po prostu bez jakiegoś stałego miejsca zamieszkania, całkiem możliwe, że zwyczajnie bezdomny, więc nie wiedział on nawet, że jest poszukiwany, bo nie odbierał korespondencji, bo ta korespondencja przychodziła albo na jakiś fikcyjny adres, albo nie było za bardzo gdzie wysłać tej korespondencji, więc po prostu sąd nie był w stanie w inny sposób pana, nie wiem, ukarać, przywołać do porządku, cokolwiek, więc po prostu dał mu karę sześciu miesięcy pozbawienia wolności, no i mężczyzna był poszukiwany, bo wątpię w to, żeby był aż tak głupi, że choć jeszcze raz, widziałem i takie rzeczy przez moją służbę w policji i przez te trzy lata, jak no już trzy lata, jak dla was nagrywam przeglądy tygodnia, więc no byłbym w stanie w to uwierzyć. Natomiast no tak domyślnie chyba nie był aż tak głupi i chyba spodziewał się tego, że jak policjanci, że jak przekażę policjantom jakiś portfel z dokumentami, to policjanci będą chcieli wiedzieć, kto im dał te dokumenty, żeby ewentualnie zabezpieczyć to, jak w ogóle doszło do tego, że ktoś znalazł ten portfel dla przyszłego właściciela. No i okazało się, że pan jest poszukiwany, więc jak widzicie, dobre uczynki nie zawsze popłacają. Ale nie no, znalezione rzeczy trzeba oddawać. I przechodzimy do Straży Miejskiej. Cóż, Bagiet, chcesz od Straży Miejskiej?
Mandat! Mandat!
Znaczy, generalnie dużo rzeczy mam do zarzucenia, ale jeżeli chodzi o to, to trochę nowe przepisy sparaliżowały działalność Straży Miejskiej, którą akurat pochwalałem i z której raz próbowałem skorzystać, lecz mi, choć mi się nie udało, więc zaraz o tym powiem. Straż Miejska straciła uprawnienia na drona do sprawdzania kominów. Straż Miejska z Radomia nie może już latać dronem do sprawdzania jakości powietrza. Nowe przepisy tego zabroniły. No i nie tylko Straż Miejska z Radomia, bo to Straż Miejska, o Straży Miejskiej z Radomia jest po prostu ten artykuł, ale o co chodzi z tym, że ja próbowałem z tego skorzystać? No kiedyś było tak, mieszkam powiedzmy w takiej okolicy domków jednorodzinnych. Wiele jest ich. A że jestem człowiekiem aktywnym, uprawiam dużo sportu i między innymi biegam, no to nie muszę mówić innym osobom, które również biegają albo uprawiają jakąś aktywność na wolnym powietrzu, że kiedy przychodzi okres taki powiedzmy od połowy października albo od początku listopada, kiedy się robi naprawdę chłodno na dworze i te temperatury już spadają poniżej dziesięciu stopni, no to ludzie zaczynają palić sobie w piecu. Sorry, mama do mnie dzwoni, więc muszę odrzucić niestety, mamo, bo właśnie jestem w pracy
Okrutnik, no.
i muszę jeszcze sprawdzić, czy mi to nie przerwało nagrywania. Ale nie, nie przerwało, więc jest G. No więc nie muszę mówić tym osobom, że ludzie zaczynają palić w piecu, co, czy, co jest normalną rzeczą. Natomiast nienormalną rzeczą jest to, czym ci ludzie palą. I jak się wyjdzie tutaj w okolicy tych domów jednorodzinnych, gdzie ja, gdzie ja mieszkam, to kur... to jest tak, jakbyście wypalili, nie wiem, no pakę szlugów podczas takiego biegania, a ja generalnie nie palę <laughs> papierosów, Więc jest to dla mnie po prostu uciążliwe. W związku z czym zadzwoniłem na Straż Miejską, bo wiedziałem, że mam te ekopatrole, że mają właśnie tego drona tam, gdzie mieszkam. No i pani mi powiedziała, że owszem mają, ale od dziesiątej do dwunastej, czy od dwunastej do czternastej, że teraz to nie przylecą. Więc tak mi pomogli. Nic się nie zmieniło.
A ja mam to w dupie.
W Radomiu dron, który służył do badania jakości powietrza, został uziemiony. Straż Miejska korzystała z niego od dwa tysiące dwudziestego roku, by pobierać próbki dymu prosto z kominów. W ten sposób mogli bardzo szybko ocenić stan chemiczny powietrza. Jednak wszystko co dobre nie może trwać zbyt długo. Niestety nowe przepisy ograniczyły używanie drona do kategorii A trzy, co oznacza, że musi latać minimum sto pięćdziesiąt metrów od domów i ludzi. W praktyce nie da się nim podlecieć blisko do domu w celu pobrania próbki. No więc teraz y, takie rzeczy, jak teraz takie aktywności już nie będą realizowane przez Straż Miejską albo będą musieli kupić innego drona. Wydaje mi się, że miniaturyzacja od dwa tysiące dwudziestego roku posunęła się już na tyle daleko, że będzie to możliwe i to jest po prostu kwestia przestarzałego drona. Ale tak jak Wam powiedziałem, czasami nie w samym dronie jest problem, tylko problem jest w tym, jak Straż Miejska przyjmuje takie zgłoszenia, bo myślę, że nawet jeżeli mieliby tego drona <laughs> teraz, to i tak nie udałoby mi się wezwać Straży Miejskiej, żeby to sprawdzili. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie odczucia i czy kiedyś zdarzało Wam się korzystać z wątpliwej jakości usług Straży Miejskiej. Nie mówię, że każda Straż Miejska taka jest, no ale ta tutaj yy, nasza yy, jest. No i teraz pani od witryny w Wilanowie. Spytacie się, Bagiet, co ci obchodzą witryny sklepowe w Wilanowie? No czasami przez inwencję twórczą różnych ludzi zaczynają mnie obchodzić, bo doszło tutaj do zdarzenia drogowego, które mogło skończyć się tragicznie. Samochód w sklepie z zabawkami. Kierująca pomyliła hamulec z gazem.
Women.
No więc wyobraźcie sobie, że tam ktoś był w tym sklepie, a ze względu na to, że był to sklep z zabawkami, no to można by się było <laughs> spodziewać, że jest tam dużo dzieci, no potencjalnie tych dzieci mogły tam być dużo. No a pani przez to, że pomyliła gaz z hamulcem, to mogła takie dziecko pozbawić życia albo zdrowia. W piątek po południu w Wilanowie kierująca samochodem osobowym wjechała w witrynę sklepu z zabawkami. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Jak ustalił reporter T V N Warszawa kropka P L Klemens Leczkowski do... Lecz... Tak, Klemens Leczkowski, do zdarzenia doszło przy ulicy Fogla w Wilanowie. Kierująca osobowym B M W wjechała w witrynę sklepu z zabawkami. Jak się dowiedział, kobieta po opuszczeniu samochodu na parkingu zauważyła, że pojazd się toczy. Spanikowała i wskoczyła do środka, aby go zatrzymać. Jednak, jak twierdzą świadkowie, zamiast pedału hamulca nacisnęła gaz. B M W ma zaklejoną tablicę rejestracyjną, zasłoniła ją kierująca, bo nie chciała być sławna. Jestem ciekaw, jak w ogóle doszło do tego zaklejenia tablicy rejestracyjnej, bo faktycznie jak sobie zobaczycie to zdjęcie, które ja wrzuciłem, czy właściwie screena z elementem tego zdjęcia samochodu, no zobaczycie, że faktycznie jest taki karton przyklejony chyba na taśmę pakową, tą taką yy, beżową. Czy pani miała tą, ten karton i taśmę w swoim samochodzie, szybko wyciągnęła i zakleiła, czy po prostu znalazła tą taśmę z kartonem w tym rozpierdolu, do którego dokonała w sklepie. No, jestem w stanie w to uwierzyć, że był jakiś karton w sklepie i tak dalej. Także wzięła jeszcze to ze sklepu, przykleiła sobie na samochód, żeby nie być sławną. Co się nie udało, bo sławną i tak jest, więc no nie wiem, wydaje mi się, że to jest na tyle głośne zdarzenie, że jeżeli by odsłoniła tą tablicę, to pewnie nieznajomym nic by to nie powiedziało, bo to są jakieś dwie lub trzy litery, w przypadku Warszawy dwie litery i jakiś ciąg cyfr i, i liter. A znajomi i tak i tak się o tym dowiedzą, no bo wiem, że B M W nie jest jakimś charakterystycznym samochodem w Wilanowie, bo ludzie w Wilanowie to chyba ustawowo muszą jeździć co najmniej B M W, ale w każdym, czy tam na Wilanowie, ale no wydaje mi się, że znajomi skojarzą, że ta pani akurat wtedy tam była i tak dalej, no wątpię, żeby znajomi się nie połapali. No ale sytuacja dość, dość zabawna, dobrze, że nikomu nic się nie stało, ani tej pani, ani nikomu w sklepie, no a pani teraz będzie musiała się liczyć z konsekwencjami, bo wydaje mi się, że nie było to potraktowane jako zwykła kolizja drogowa, bo chyba to było poza y, drogą publiczną, no ale dalej jest to spowodowanie zagrożenia poza drogą publiczną, no to jest osobny artykuł w kodeksie wykroczeń, więc pani na pewno jakoś odpowie za to. No bo jeżeli chodzi o zniszczenie mienia, no tutaj nie może być mowy o zniszczeniu mienia, bo zniszczenie mienia jest przestępstwem umyślnym, zawsze. Także pani musiałaby, nie wiem, wziąć baseballa i na przykład rozwalić tą witrynę w sklepie. Wtedy byłoby zniszczenie mienia, a tak to nie. Przechodzimy do Wielkiego Bu. Wielkiego Bu, czyli kolegi naszego prezydenta, bo ja przypominam, że Wielki Bu to w ogóle chyba nawet jak Nawrocki wygrał wybory, albo jak startował, to mu gdzieś tam powodzenia życzył. <laughs> Że e, panowie poszli w dwie różne strony. Ekstradycja Wielkiego Bu. Patryk M. trafił w ręce polskich służb. Patryk M., pseudonim Wielki Bu, został dziś przekazany przez niemieckie służby Polsce, poinformowała prokuratura w komunikacie. Mężczyzna został zatrzymany we wrześniu w Hamburgu i od tego czasu przebywa w areszcie. W Polsce odpowiedzieć ma za udział w zorganizowanej grupie przestępczej. No ja przypominam, że Patryk e, Bu, Patryk M, Patryk Bu, to brał udział, znaczy on się stąd wziął znany nie, nie z udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, bo, bo jest parę osób, które są przestępcami w Polsce i nie każdy z nich jest znany. Sam nawet znam większość, które, którzy nie, nie są znani. <laughs> Chyba, i chyba nie znam osobiście żadnego znanego. W każdym razie, głupie dygresje dziś zrobię, w ogóle co ja pierdolę.
Co ty pierdolisz, człowieku?
I, i
Patryk Bu znany był z tego, że w pewnym momencie zaczął się bawić we freak fighty. Oprócz tego, jak już się zaczął bawić w te freak fighty, to wtedy wyszła znajomość z naszym prezydentem, więc to też mu trochę podbiło zasięgi. No a potem się okazało, że jednak Patryk Bu nie jest takim grzecznym chłopcem, na którego się kreował, bo on tam się nie przyz- on tam się przyznał jakby do swojej przeszłości, ale że on nigdy tam nikomu krzywdy nie zrobił. No wiecie, taki przekaz. Dobry gangster, on tylko okradał tych bogatych, no pierdolenie takie, wiadomo. Patryk M. został dziś przekazany stronie polskiej przez władze niemieckie w wykonaniu europejskiego nakazu aresztowania. Przekazanie nastąpiło po uprawomocnieniu się decyzji sądu niemieckiego o dopuszczalności wydania. Czynność z jego udziałem, w tym ogłoszenie zarzutów, bla bla bla. Kilka dni wcześniej obrońca Patryka M. złożył wniosek o azyl polityczny, argumentując, że jego klient może stać się ofiarą rozgrywek politycznych w Polsce. To również nie wpłynęło jednak na decyzję o ekstradycji. Zarzuty dotyczące Wielkiego Bu obejmują między innymi udział w zorganizowanej grupie przestępczej, której celem był przywóz, nabywanie wewnątrzwspólnotowe, wprowadzanie i udział w obrocie znacznych ilości środków odurzających i substancji psychotropowych oraz produkcja znacznych ilości środków odurzających i substancji psychotropowych.
Jakich rozry- rozgrywek politycznych? No to właśnie Patryk M. powinien chętnie przyjechać do Polski, bo jego ziomal, jego kumpel został prezydentem. No to właśnie, jeżeli już się czegoś obawiać, to ewentualnie, oczywiście nikogo nie oskarżam, jakiegoś, jakiegoś braku obiektywności ze strony polskiego wymiaru sprawiedliwości, no bo jego y, ziomeczek jest teraz wysoko postawionym, jednym z najwyżej postawionych urzędników państwowych w Polsce, więc ja tutaj nie wiem, co to, argument, co to za argument, może właśnie dlatego sąd go nie przyjął. A co będzie, gro- za, co będzie grozić Patrykowi B za coś takiego, czy tam Patrykowi M? No nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności, bo kto y, grupę albo związek określony w paragrafie pierwszym, czyli zorganizowaną grupę przestępczą, w tym mając charakter zbrojny, zakłada lub taką grupą albo związkiem kieruje, podlega karze pozbawienia wolności do piętnastu lat. Nie wiemy, w jakim charakterze tam Wielki Bu y, występował. Jeżeli w formie kierownika takiej grupy przestępczej, to do piętnastu lat. Oczywiście tam jeszcze jest taki kwalifikowany y, czyn w tym artykule do dwudziestu lat pozbawienia wolności, ale to jest grupa o charakterze terrorystycznym. No tutaj wątpię, żeby Wielki Bu aż tak popłynął. W każdym razie, no jestem ciekaw, jestem ciekaw, jak, jak się zakończy sprawa kolegi naszego prezydenta. I mamy teraz na tapecie, czy bierzemy teraz na tapet pościg z Krakowa. Bardzo krótko, bo wczoraj dosłownie nagrałem o tym film, który już jest na kanale, także yy, zapraszam na B R I. Z tego tam mówię o tym przez czternaście minut, no nie pozwolę sobie teraz na to, bo mam jeszcze parę <laughs> rzeczy do robienia i nie będę się dublować. Także zapraszam na sierżanta Bagietę, na wczorajszy film. Krakowscy policjanci oddali strzały w kierunku samochodu, który w niedzielę rano nie zatrzymał się na polecenie funkcjonariuszy. Ostatecznie udało się unieruchomić uciekający pojazd i zatrzymać kierowcę, który posiadał przy sobie środki odurzające. I to brzmi zajebiście! Policjanci zatrzymali chłopa, jeszcze był pościg pieszy, dogonili go, w ogóle strzelanina, no jak z filmu. No tylko, że nie, tylko, że to wyglądało strasznie. Policjant dał się potrącić właściwie na po prostu własne życzenie. Te strzały nie były uzasadnione według mnie, nieskuteczne, no dramat. Tak jak mówię, zapraszam na film, bo to nie jest tak, to nie wygląda tak ładnie, jak jest to przedstawiane w mediach. I teraz ostatni news. News, którego chciałbym, żeby nie było, ale są dwie rzeczy, które będę musiał tutaj pochwalić i z dwojga złego dobrze, że stało się tak, a nie inaczej. Chodzi tutaj właśnie o tą policjantkę, która dwukrotnie została ugodzona nożem, a napastnik z taką siłą ją ugodził, że jeszcze złamał na niej ostrze, a życie uratowała jej tylko kamizelka kuloodporna. Zaatakował nożem policjantkę i jej partner go zastrzelił, więc tutaj też duże gratulacje dla tego policjanta za skuteczną, stanowczą reakcję wobec tego mężczyzny. Jak to było? Było to tak, że, zresztą tutaj przeczytam krótki wstęp, policjanci przyjechali do zgłoszenia o agresywnym mężczyźnie. Podczas interwencji zaatakował on nożem policjantkę. Jej partner użył służbowej broni, padł śmiertelny strzał. Około godziny siedemnastej w niedzielę funkcjonariusze policji zostali wezwani przez mieszkańców jednego z domów w podpoznańskich Pobiedziskach. Ze zgłoszenia wynikało, że do młodej kobiety przyszedł jej znajomy. Podczas spotkania stał się agresywny, dlatego domownicy poprosili policjantów o pomoc. Więc podejrzewam, że było standardowo jak w takich sytuacjach, czyli była jakaś tam libacja alkoholowa. W końcu mm, współbiesiadnicy się pokłócili, zadzwonili na policję. No i teraz tak, od razu mówię, Spierdalajcie wszyscy, wszystkie betony, wszystkie betonowe łby z policji, bo tylko dlatego, że ta policjantka miała na sobie kamizelkę kuloodporną, to nie straciła życia na tej interwencji. Tylko dlatego. I teraz mówię to oficjalnie, chuj wam w dupę wszyscy, wszystkim, którzy śmieją się z młodych policjantów, którzy angażują się w służbę, dbają o siebie, noszą kamizelki, kupują swój sprzęt, bo gdyby nie to, że ta policjantka miała dobre praktyki, których się nauczyła, podejrzewam nie od was, bo wy potraficie tylko spać za Biedronką na służbie, nie zginęła. I tylko dlatego ta policjantka żyje, więc wielki szacun dla ciebie. Mam nadzieję, że rana na głowie się szybko zagoi, bo yy, no po prostu jesteś wielka, bo nie dość, że ochroniłaś siebie, to jeszcze dałaś jasny komunikat dla innych policjantów, noście kamizelki, bo one ratują życie. Podczas interwencji agresywny mężczyzna zaatakował nożem policjantkę. Dźgnął ją w klatkę piersiową, gdzie ochroniła ją kamizelka kuloodporna oraz w głowę. Jej partner użył broni służbowej i strzelił do napastnika, poinformował młodszy inspektor Andrzej Borowiak. Postrzelony mężczyzna zginął na miejscu. Miał trzydzieści dziewięć lat, pochodził z Gniezna. Ranna policjantka trafiła do szpitala, jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Jak podał na antenie T V N dwadzieścia cztery Borowiak, najprawdopodobniej jeszcze w niedzielę zostanie wypisana. Trwa wyjaśnianie okoliczności zdarzenia. Na miejscu jest nie tylko prokurator, ale także zespoły kontrolne z K W P i K G P, jak przekazał oficer prasowy Wielkopolskiej Policji. Więc tutaj mega szacun. Ja jestem tylko ciekaw, właśnie dlatego też pisałem tego posta na politrauma kropka p l, także jeszcze raz zapraszam tam do tego mojego posta. To jest ten post, gdzie trzymam swój pas na strzelnicę i tam jest właśnie apteczka. Jak potem wygląda postępowanie policjantów, w sensie wobec tej postrzelonej osoby, wobec policjantki, która krwawiła, bo wiem, jak wyglądają szkolenia medyczne w policji i w ramach kursu zawodowego podstawowego ono nie jest takie złe, bo ten blok pierwszej pomocy jest naprawdę, naprawdę bardzo długi, ale potem te standardy nie są utrzymane. Zresztą no nie będę spoilerować, zapraszam na tego mojego posta. No i druga rzecz, którą trzeba pochwalić, to jest wyszkolenie tego policjanta, który pomimo tak stresującej sytuacji podjął decyzję o tym, żeby dobyć broni, strzelić do napastnika na tyle skutecznie, że ochronił tą policjantkę, na tyle skutecznie, że mężczyzna został obezwładniony, w wyniku czego zmarł. No tak się zdarza, no, broń palna jest tak skonstruowana, tym bardziej, że no, podjął świadomą decyzję, żeby nożem zaatakować funkcjonariusza publicznego, który ma przy sobie broń i jego kolega też ma broń, więc trochę jakby wybrał tą śmierć, według mnie. No, może mnie zjecie w komentarzach, ale tak niestety jest. No, to, no co kurwa myśli osoba, która postanawia z nożem, nożem zaatakować policjanta i zacząć go dźgać? No, że jak to się dla niego skończy? No, nie wiem, no w każdym razie gratuluję, bo po tym, co zobaczyłem wczoraj na interwencji, to trochę, mm, w sensie tej krakowskiej, trochę podupadłem na wieżę, ale to pomimo całego tragizmu, który się stał, mężczyzna stracił życie, policjantka została ranna, jest jeszcze jakaś nadzieja. Policjantka w kamizelce, policjant nie bał się użyć broni i to skutecznie, więc naprawdę duży szacun. Policjantce jeszcze raz, bardzo dużo zdrowia, policjantowi również, bo obstałem, że to jest niesamowite obciążenie psychiczne, żyć ze świadomością, że się pozbawiło kogoś życia, nawet legalnie i nawet w obronie swojej koleżanki, także dużo zdrowia dla Was. Mam nadzieję, że wszystko u Was będzie ok. Jeżeli chodzi o konsekwencje prawne dla policjanta, bo tutaj pewnie zaraz będą takie komentarze, no tak, bagiet, ale pewnie teraz policjant się będzie musiał tłumaczyć, w ogóle jakieś kontrole tam przyjeżdżają. Normalna sprawa, że przyjeżdżają kontrole. Na całym świecie tak to jest skonstruowane, że są zespoły kontroli i że teraz prokurator innymi policjantami tymi kontrolującymi będzie to analizować. W Stanach też tak by to wyglądało. I szczerze, absolutnie wątpię, jestem przekonany, że ten policjant nie będzie miał żadnych konsekwencji z tego. Więc, ale no, co się naje stresu i tak dalej i, i, i podejrzewam też, no tak jak mówię, nie jest najbardziej komfortowa sytuacja, w jakiej można się znaleźć, to jest jego. Także jeszcze raz, dużo zdrowia, bądźcie bezpieczni, wbijajcie na sierżanta Bagietę na YouTube. A YouTube to przecież wy jesteście, po co ja to mówię? Na jaki YouTube? Na TikToka was mogę zaprosić, na grupę was na Facebooku was mogę zaprosić, na Instagrama was mogę zaprosić i tam was właśnie zapraszam. Trzymajcie się i hej.
Stop it. Get some help.